Eliminacji nielegalnych wyścigów i rajdów samochodowych na terenie Warszawy. Załogi są porozrzucane po całej Warszawie.
Hałasują, ścigają się, powodują zagrożenie bezpieczeństwa, mogą spowodować katastrofę w ruchu drogowym, mogą doprowadzić do wypadku drogowego. Chodzi o to, żeby te nasze e, działania, żeby do takich niebezpiecznych sytuacji nie dochodziło.
Dobry wieczór, witam Cię Speed. Przechodzę na inny kanał i rejon. Zaczynamy działania.
Powodem naszego dzisiejszego spotkania jest, no niestety, prędkość. Jest osiemset złotych, dziewięć punktów.
Jak to się stało, że jesteście w pięciu czteroosobowym kabriolecie?
czterdzieści jeden i siedem procent.
Czyli zdjąć po prostu to teraz mogę?
No jak pan da radę zdjąć, to może pan zdjąć teraz. Jak pan nie da rady teraz zdjąć, to po prostu zatrzymamy panu dowód rejestracyjny. No szybko panu poszło. Szybko poszło. No to pan sobie tam działa, ja sobie tam zapiszę.
Dobrze.